O, hej Weronika. A w jaki sposób ty używasz w zasadzie tego telefonu? Bo to chyba ty nie widzisz, nie?
O. No nie, ale już ci pokazuję. Mam coś takiego jak VoiceOver,
Mhm.
że zmniejszę ci prędkość. I to wszystko, co dotknę, to czyta.
O kurczę. Dobra, a na TikToku to działa?
Działa. Profil. Znajdziemy najnowszy TikTok. Wchodzimy w komentarze. Odpowiemy komuś.
O ja to czyta emotki.
I odpowiedziałam.
Dobra, super. A ty masz iPhone'a, a ja mam na przykład Samsunga, to też będzie, będę miała coś takiego?
Jasne, na każdym telefonie jest taka opcja.
Dobra, dzięki.
Chcielibyście zobaczyć porównanie iPhone'a i Androida? Bo to troszeczkę się różni.